Siemson widzowie, dzisiaj mam jeden temat. Polski Spiderman na Montparnasse. Polski Spiderman aresztowany w Paryżu wspinał się na wieżę Montparnasse. Wieża Montparnasse jest drugim najwyższym biurowcem we francuskiej stolicy. Francuska policja aresztowała w piątek wieczorem polskiego Spidermana BNT, który bez zabezpieczeń próbował wejść po oknach wieży. Wieża Montparnasse ma 210 metrów i jest druga pod względem wysokości w stolicy Francji. Z dołu BNT jest obserwowany przez setki przechodniów. Bez lin i żadnych zabezpieczeń. A po co to komu? Początkowo ludzie myśleli, że to próba samobójcza, ale szybko zorientowali się, że ten mężczyzna posuwa się powoli do góry. Jak masz jakiś temat, to podsyłaj na mój prywatny Discord albo Messenger, który jest w opisie. A ja się żegnam. Pa!
Just go and see the world and just show them.